Dzień dobry, jesteśmy po kolejnym weekendzie w Pucharze Świata w sportach zimowych. Tym razem biegi narciarskie odbywały się w Toblach. W Toblach 3 lutego panie nie startowały, a panowie w sprincie stylem dowolnym Dominik Bury zajął 34. miejsce, Kamil Bury był 19, 15 miejsce zajął Maciej Staręga. Dzień później, 4 lutego oczywiście 2023 roku, na 10 km stylem dowolnym 23 miejsce zajął Dominik Bury i to było jedyne punktowane miejsce Polaków tego dnia. Kamil Bury był 56, Mateusz Haratyk był 76, Maciej Staręga był 73, no ale oni już punktów, ci trzej zawodnicy punktów nie zdobyli. Jedynym zawodnikiem z punktami był Dominik Bury. Puchar Świata Kobiet w skokach narciarskich, sezon 2022-2023. 3 lutego odbył się konkurs mikstów, gdzie wygrała Norwegia przed Austrią i Niemcami. 4 lutego na skoczni Willingen wygrała Katharina Althaus przed Emmą Klinec i Sarą Takanashi. Dzień później, 5 lutego, wygrała Yuki Ito przed Nozomi Maruyamą i Sarą Takanashi. W skokach narciarskich mężczyzn, tutaj wiadomo miksty, ale oczywiście to już mówiłem. 4 lutego wygrał Halvor Egner Granerud przed Anze Laniszkiem i Dawidem Kubackim. 5 lutego wygrał Halvor Egner Granerud przed Ryo Kobayashim i Danielem Andre Tande. I tu należy na chwilę zatrzymać się nad tym rezultatem w mikstach, gdzie naszych zawodniczek, naszych zawodników w mikstach nie było. Nie było kogo tutaj dobrać. Jest to wynikiem tego, że Kamila Karpiel i Anna Twardosz zostały odsunięte od dofinansowania ze strony PZN-u. PZN działacze tłumaczą się, że w ostatnich latach tutaj zmieniali dużo w skokach narciarskich kobiet, zmieniali trenerów, ale też należy zwrócić na jakich, na przykład Łukasz Kruczek, który nie poradził sobie za bardzo jako trener naszej kadry skoków narciarskich kobiet. Wcześniej też nie za bardzo nie miał zbyt dobrych rezultatów we Włoszech. Teraz ci zawodnicy włoscy, na przykład Giovanni Bresadola, widać, że lepiej radzą sobie już bez Łukasza Kruczka. Także widzimy, jak tak naprawdę wyglądają skoki narciarskie w Polsce, gdzie tak naprawdę sytuacja nie może być dobra, jeżeli tylko dwóch zawodników jest w formie, a reszta skacze po prostu nie najlepiej. Nie możemy oceniać sytuacji w polskich skokach narciarskich jako dobrą tylko dlatego, że Dawid Kubacki i Piotr Żyła są w miarę dobrej formie, ale ta forma też słabnie w ostatnich tygodniach. Niestety sytuacja jest gorsza, nasze pozostałe zawodniczki i zawodnicy nie są w najlepszej formie.
Tymczasem w Pucharze Świata w short tracku zawody odbywały się w Dreźnie i na 1000 metrów 4 lutego Natalia Maliszewska była 14, a 5 lutego na 500 metrów zajęła 5. miejsce. I trzymamy kciuki za nasze zawodniczki, naszych zawodników w kolejnych startach w Pucharze Świata w sportach zimowych. To wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.